Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na pyszny schab pieczony z cebulą i pieczarkami. Schab pieczony w plastrach to pyszne i aromatyczne mięso numer 1 na niedzielny obiad. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i Pani Mirko, bardzo się cieszę, że smakowały Pani pulpety. Do zrobienia schabu potrzebujemy kawałek schabu, pieczarki, musztarda ostra lub łagodna, sól, oliwa lub olej, majeranek, papryka słodka lub ostra, czosnek granulowany, cebula. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Schab myjemy, osuszamy, obcinamy, jeśli jest tam jakiś tłuszczyk, a następnie kroimy w plastry, takie centymetr maksimum do 1,5, ale nie rozkrawamy tego schabu do końca, tylko tak zostawiamy z centymetr, żeby się to wszystko trzymało. Schab mamy pokrojony, przekładamy go do naczynia żaroodpornego. A skoro jesteśmy przy schabie, to polecam Wam pyszny, duszony schab w porach. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. A teraz bierzemy się za zrobienie marynaty, którą wysmarujemy nasz schab. Do musztardy, jeśli lubicie ostry smak, to wybierzcie ostrą. Dodajemy czosnek granulowany i paprykę. Papryka też może być ostra. Dodajemy łyżeczkę soli, łyżeczkę majeranku i ze 3 łyżki oleju lub oliwy. I teraz mieszamy. I tak przygotowaną marynatą smarujemy nasz schab z każdej strony i w każdym tym plastrze rozchylamy i smarujemy. Schab mamy już wysmarowany naszą marynatą, a teraz bierzemy się za pokrojenie pieczarek i cebuli. Ilość pieczarek i cebuli jest uzależniona od wielkości schabu. Cebulę i pieczarki kroimy w takie półcentymetrowe talarki.
I teraz do każdej dziurki wkładamy kawałek cebuli i kawałek pieczarki.
To nie dziurki, to szparki.
Niech będą szparki. Jak jest plasterek cebulki mały, to możemy jeszcze dorzucić. Resztę cebuli i pieczarek, które nam zostały, upychamy tutaj jeszcze po bokach. Tak przygotowane mięsko przykrywamy i zostawiamy na godzinkę, żeby się zamacerowało. A po godzince wkładamy do nagrzanego piekarnika na 200 stopni termoobieg i przez pierwsze pół godziny w tej temperaturze pieczemy, a później obniżamy temperaturę do 170 i dopiekamy jeszcze 40 minut. Jeśli chcemy, aby wierzch nam się zarumienił, to na ostatnie 15 minut zdejmujemy pokrywkę i wtedy wierzch się przyrumieni.
To ile w sumie się to piecze?
Tak około 75 minut.
To ja idę na siłownię.
To idź. Mięsko się piecze, a ja Was zapraszam do zrobienia pieczonej łopatki w ziołach. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Schab upieczony pachnie w całym domu. Wystarczy kroić, nakładać na talerze, siadać i jeść. Dziękuję Wam za ten czas, który spędziliście ze mną. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia pieczeni rzymskiej i karkówki pieczonej w plastrach. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!